Program ten jest już realizowany od 2019 roku i cieszy się bardzo dużą popularnością. Dzisiaj zapraszamy nasze mieszkanki do konsultacji z onkologiem na tak zwane badania palpacyjne i na przeprowadzenie wywiadu. Dodatkowo panie, które mają wskazanie do wykonania badania USG, będą miały taką możliwość. Panie w wieku 50, 60 lat mają możliwość wykonania badania mammografii piersi. Tutaj przed budynkiem Riviery stoi mammobus. W zeszłym roku było ponad 150 osób, które skorzystały z wszelakich właśnie badań tutaj u nas. My już teraz widzimy, że kolejka jest większa niż w zeszłym roku.
Nowotwór piersi jest nowotworem, który statystycznie najczęściej występuje w populacji kobiet i obserwujemy coraz częściej zachorowania u coraz młodszych kobiet. Akcja jest zorganizowana po to, żeby wyłapać w jak najbardziej wczesnym stadium guzek, który możliwy jest do wyleczenia. Guzek, który w toku diagnostyki okazuje się później rakiem. Co roku spotykamy przypadkowo wyłapane kobiety, mówię brzydko wyłapane kobiety, które się świadomie tutaj zgłaszają lub przypadkowo będąc przy okazji w pobliżu zachęcone samą akcją, ideą lub po prostu tym, że jest jakieś wydarzenie, w którym inne osoby biorą udział i są zachęcone tym, żeby się zbadać. I wśród w zeszłym roku 60 paru kobiet, 4 kobiety miały wskazania do poszerzenia diagnostyki. W moim odczuciu ta akcja była warta tego, żeby tym 4 kobietom zaproponować postępowanie, które mogło doprowadzić do wyleczenia nowotworu właściwie całkowicie.